Dajcie się zaczepić, pod takim hasłem uczestnicy projektu namawiają legniczan do włączenia się do tej akcji.
W jaki sposób wy zaczepiacie tych ludzi?
Jak tylko się da, jak tylko oni chcą być zaczepiani. Staramy się być kolorowi, inni, ruchomi. Robimy to jak najbardziej niekonwencjonalnie, tak żeby ludzie zobaczyli, że jednak da się inaczej, że da się wstać od komputera, nie trzeba siedzieć, można poruszać się, uśmiechnąć nawet do kogoś obcego, jak tylko się da.
Kolorowo i głośno zrobiło się we wtorek na legnickim rynku. Za sprawą kolorowych piłeczek uczestnicy projektu zaczepiali legniczan. Było parę osób, które chętnie poddały się tej inicjatywie.
Dał się pan zaczepić?
No oczywiście.
Fajny pomysł, fajna inicjatywa.
Całkiem niezły, jak na miasto Legnica. Popieram.
Więcej powinno być takich imprez?
Wydaje mi się, że tak. Ogólnie w Legnicy nie ma nic specjalnego, więc taka zabawa na pewno zachęci ludzi do przyjścia na miasto.
Tratują was tutaj!
Mam piłeczkę. Jak masz na imię?
Malwina, dziękuję bardzo. A ty?
Agnieszka.
Agnieszka, proszę, oddaję. Fajna inicjatywa.
Bardzo fajna, jak najbardziej.
Fajnie, że coś takiego się dzieje.
Super, właśnie, że na rynku coś właśnie jest takiego pokazane.
Piłki latały po całym rynku, niektóre zaczepiały również Neptuna. Najchętniej do zabawy włączyły się dzieciaki. Jak mówią organizatorzy akcji, Legnica to jednak trudne miasto do zaczepek.
Nie poddajemy się, dlatego że oprócz zaczepiania ludzi na ulicy, myśmy się nawzajem zaczepili. Spotkało się cała masa ludzi, którzy się nie znali. Od maleńkich, o, mamy tutaj jedną panią ze swoją córką w ogóle, które przychodzą od początku. Jest młodzież, są ludzie dorośli, niektórzy docierają dopiero po trzeciej, bo wychodzą z pracy i nie ma ich na warsztatach, ale przychodzą i są. I myśmy się nawzajem zaczepili. Myślę, że to po prostu fajny czas i zabawa nasza, nie?
Zaczepki trwają do 5 lipca. Zwieńczeniem projektu będzie film pod tytułem Spotkanie oraz album fotograficzny Widzę Cię.